Co roku o tej porze nagrywam dwa filmiki. Jeden to dziesięć rzeczy, które mi się podobają w nowej odsłonie, a drugi to dziesięć rzeczy, które mi się nie podobają. To, co mi się nie podoba, to ja nagram od ręki, tak jak zawsze, ziu i gotowe. Ale znaleźć dziesięć rzeczy w tej grze, które mi się podobają, to nie jest proste zadanie, a ja zawsze wolę zrobić trudniejszą robotę na początku i dlatego dzisiaj wchodzi niniejszy filmik. Dość tych wstępów, zaznaczam jednak, że to, o czym tutaj dzisiaj opowiem, to są wyłącznie moje odczucia i pytanie do was, z iloma z tych dziesięciu punktów się ze mną zgadzacie, no bo wiadomo, że ze wszystkimi się nie da i zawsze będą różnice. Przypominam jeszcze, że partnerem kanału jest X T B, polska aplikacja inwestycyjna, w której pracują moje pieniądze. Rejestrując się z kodem KARTO możecie uzyskać kurs zarządzania finansami od podstaw. Przechodząc do rzeczy, może małe zaskoczenie, ale podoba mi się ogólna rozgrywka. Co prawda są znerfione główki, nie da się strzelać z pokaźnego dystansu, co zawsze daje frajdę graczom, jak i podziwiane jest w rzeczywistości. Do tego ten absolutnie nierealistyczny dribbling lewym drążkiem jest obrzydliwy, ale nie zmienia to faktu, że tutaj pozwolić można sobie na całkiem sporo. Driveny wchodzą, finezje wchodzą, zwykłe strzały wchodzą, jest game changer, działają loby, rozgrywanie odbywa się na wielu etapach i z kontry, i w ataku pozycyjnym, działają różnego rodzaju podania, no i ogólnie te akcje mogą być złożone. Da się tutaj coś szybko wyklepać, ale da się także zrobić coś innego niż klepanie w kółko jednego schematu, a do tego nie ma jednego strzału, który cały czas byłby przez wszystkich powielany, jak chociażby Trivela w F C dwadzieścia pięć. Więc lewy drążek to obrzydlistwo, który wszystko przyćmiewa, ale ogólnie dla mnie ta rozgrywka jest bardziej na tak niż na nie. Dwa. Działają różne taktyki. Mała rzecz, ale dla mnie ważna. Nie jest to gra, w której tak jak w przeszłości wszyscy grali na przykład formacją cztery trzy dwa jeden i koniec, bo ona była o tyle lepsza od pozostałych, że nie było sensu próbować czegoś innego. Tu działa cztery cztery dwa, cztery pięć jeden, cztery cztery jeden jeden, cztery dwa trzy jeden, wąskie cztery jeden dwa jeden dwa i zapewne wiele innych opcji. No do tego samo nastawienie taktyki ma spory wpływ na naszą rozgrywkę i nawet zmiana głębokości linii obrony potrafi totalnie odwrócić wygląd meczu, więc jest jakaś różnorodność i mi się to akurat podoba. trzy. S B C. Tak jak co roku jest wiele beznadziejnych wyzwań budowania składów, ale wśród wszystkiego, co daje E A, da się wybrać sporo interesujących pozycji, a mi najbardziej podobają się S B C o ikonę czy bohatera, gdzie mamy do wyboru jedną z trzech konkretnych kart. Jeśli to będzie dobrze rozwijane i kontynuowane całym rokiem, bez wątpienia będę śledzić te zadania i je wykonywać, gdy trafi się jakaś ciekawsza karta, ale nawet pomijając ten wątek, mieliśmy chociażby wielu fajnych zawodników, jak warty mniej niż dwadzieścia tysięcy Tawę, który na starcie wywijał cuda, a teraz Park Ji-sung. No to jest też bardzo ciekawa opcja za taką cenę.
Więc póki co, dla mnie w tych S B C dzieje się od czasu do czasu coś ciekawego. cztery. Mnogość zagrań. Chociaż większość ludzi gra w F C dwadzieścia sześć prosto tak jak w każdą inną grę piłkarską, to prawda jest taka, że liczba zagrań i ukrytych kombinacji, które mogą dać nam przewagę w meczu, o jest tutaj ogromna. Anulowane berba spiny, różnego rodzaju speedboosty, podania po rainbow, strzały przewrotką po rainbow, albo nawet to, co pokazałem ostatnio na szorcie, czyli świadomość tego, jak poprawnie korzystać z posiadanego stylu gry szybkość u naszego piłkarza. Świadomość, jak korzystać z innych stylów gry, jak wykorzystywać na przykład zastawkę, jak wykonywać powietrzną fortecę, by po schemacie zagrywać piłkę do partnera. Schematów i zagrań jest tutaj mnóstwo i to mi się podoba, bo cały czas można odkrywać tę grę, no a do tego to pokazuje, że wbrew pozorom nie jest to aż tak prosta gra, jak wszystkim nam się wydaje. pięć. Gra dwa na dwa. No i co tu dużo mówić, po prostu fajniej gra się dwóch na dwóch niż w wielu poprzednich odsłonach. Po pierwsze, jak szukamy rywali we dwóch, to zawsze wczytuje nam także dwóch gości i to jest spory plus. A tak poza tym to świetna zabawa, gdzie czasem ogląda się niebywałe wylewy, czasem są takie akcje, że człowiek pęka ze śmiechu, innym razem gra się na poważnie i strzela piękne bramki, bo na przykład trafia się na Polaków rodaków i są derby. I po prostu granie w F C dwadzieścia sześć dwa na dwa dla zabawy jest fajne, a przy okazji wbijają się punkty do Division Rivals, więc no jak nie graliście, to spróbujcie. sześć. Możliwość grania słabszymi kartami. No bo co jak co, ale faktycznie sporo da się ugrać, że tak to powiem, byle czym. Jak nagrałem ostatnio dla was skład za trzysta tysięcy, no to była przejażdżka. U siebie teraz też od dwóch tygodni gram foderem znalezionym w klubie, albo kartami za zadania i wiele to nie zmienia. No w mistrzostwach tak ze trzynaście winów to się tym da wbić bez problemu, więc skład nie traci na wartości, a zawsze jest jakiś zysk. Monety się odkładają. Zresztą w pierwszych mistrzostwach jakiś progracz wbił ponoć piętnaście zero brązowym składem, więc użyteczność tych słabszych kart, które źle wyglądają na papierze, jest póki co bez wątpienia większa niż w przeszłości i to mi się podoba. siedem. Mniejsze znaczenie tempa. Tutaj wątek jest złożony, bo niby tempo ma trochę mniejsze znaczenie, ale wciąż jest bardzo ważne. Natomiast fakt, że na skrzydle radzi sobie gość mający osiemdziesiąt trzy pace'a, albo na ataku rządzi Pina, która nie ma go nawet osiemdziesiąt, a jest tym, czego gracze chcieli. Choć tak naprawdę zarówno Due, jak i Pina wyglądają w grze szybciej niż podaje to karta, no ale ogólnie tempo jest zakłamane, tempo jest wykrzywione w tej grze, lecz finalnie bez problemu da się grać napastnikami, którzy mają go nawet mniej niż osiemdziesiąt pięć, a są fantastyczni, więc wątek jest złożony, z czego to wynika i tak dalej i tak dalej, ale ogólnie trudno, żeby się to nie podobało, skoro obecnie wymiatać można takim Del Piero.
osiem. Ewolucje. Rok temu one też mi się podobały i tutaj nic się nie zmienia. I jej jako tako nadąża z tymi ewolucjami, jest czym wybierać, sam z nich korzystam i ten mecza, którego zacząłem robić po premierze, jest już w gangu Gullita i jak tak dalej pójdzie, to niedługo będzie lepszy od Patryka Vieiry. No bydlak, sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu i to mi się podoba, więc da się coś tutaj z tymi ewolucjami wykminić i ja osobiście je śledzę, bo one dają cały czas szansę na zrobienie legendy naszego klubu z jakiegoś totalnego randoma. No nawet brązowe karty da się już łatwo wywindować do grywalnego poziomu. dziewięć. Przymus skupienia się na grze i poszanowania rywala. To, o czym mówiłem wcześniej, że działają różne taktyki, składy, zagrania i tak dalej, prowadzi do tego, że w tej grze wszystko może się zdarzyć i trzeba na bieżąco kombinować. Nawet jak przegrywasz trzy zero do przerwy i nie oddałeś żadnego strzału, to nie znaczy, że na pewno przegrasz ten mecz. Trzeba działać. Tak jak trener, obserwować i coś zmieniać, a samemu prowadząc, zawsze trzeba być skupionym i mieć szacunek do przeciwnika, bo jak sami strzelimy szybko dwie bramki i się rozluźnimy, uznamy, że gramy z frajerem, który nie ma z nami szans, no to szybko możemy obudzić się z ręką w nocniku. Szacunek i skupienie, no to mi się akurat podoba. dziesięć. No trudno tu już coś wymyślić, więc proszę nie spaść z fotela, ale Squad Battles, to znaczy nagrody są fatalne, nie opłaca się tego grać, można całkowicie je pominąć i to wciąż nie jest nic rewelacyjnego, ale ja i tak, jak to w pierwszych tygodniach po premierze bywa, gram, bo chociażby robię ewolucję i tę pierwszą elitę wbija się łatwo, a sama rozgrywka, chociaż nie jest fantastyczna, to nie drażni tak bardzo jak w poprzednich latach, gdzie bot na przykład zabierał piłkę i biegał po obronie, bo bał się jej stracić. No ale ta gra na bota, chociaż to nie jest nic, co jakoś nadzwyczajnie mnie interesuje, przebiega u mnie najluźniej od kilku lat, więc sam fakt, że ani razu się nie wykrzywiłem na Squad Battles podczas gry, no to jest naprawdę duży sukces F C dwadzieścia sześć. No i tak wygląda sytuacja. Więcej tutaj nie wycisnę. Pytanie, z którymi punktami również się zgadzacie. No a ja za dwa tygodnie nagram oczywiście dziesięć rzeczy, które nie podobają mi się w F C dwadzieścia sześć. No a tam to będzie w czym wybierać, bo lista jest długa i szeroka. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!